Ahoj podróżnicy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w naszym świecie minecraftowym. Wow, kto to jest zielonoki jakiś przyjaciel? A propos przyjaciół, mamy mały problem, ponieważ mamy dwóch uciekinierów, prawda McChicken? Dokładnie tak. Nie wiem gdzie, ale zniknął gdzieś śmierdol. Wiem, to jest poważna sprawa, że znika śmierdol, ale od ostatniego odcinka nie mogę go znaleźć, no chodzę, nie mogę. Tak samo Mućka, więc mam podejrzenie, że oni coś tam kręcą. Wiecie, żwirek kręci z muchomorkiem, śmierdol kręci z Mućką, coś może być na rzeczy. Ale wow, jakaś dziura! Co to może być ciekawego, że tam na dole jest taki ten? Zaraz wam pokażę, ponieważ to jest jedna z rzeczy, które będziemy robili w dzisiejszym odcinku, ponieważ dzisiaj koniecznie musimy powiększyć naszą barierę aż o jedną kratkę, czyli musimy zrobić dwa achievementy i mam już nawet gotowe jakie. Jak się zmienił nasz teren, zobaczcie, jakie tutaj mamy teraz duże pole. Stwierdziłem, że zrobię tutaj duże pole, w tym pole z, uwaga, ziemniakami, które mam przy sobie. O, z ziemniakami, zobaczcie. Na dole też się całkiem sporo pozmieniało. Jakieś liany tu rosną, tu jakieś drzwi podejrzane. Co tu się wydarzyło? Matko, nie mam pojęcia. Tak, Roman, dokładnie tak, coś się pozmieniało, ale spokojnie, zaraz z tobą też porozmawiam, bo z tobą też mam troszeczkę do pogadania. Liany hoduję, żeby mieć ich więcej. Zobaczcie, zrobiłem też nożyczki, więc wszystko gdzieś tam jest zbierane i rozsadzane, żeby było ich bardzo dużo. Tutaj z kolei zrobiłem takie oto pomieszczenie, w którym jest piecyk, a właściwie nawet całkiem sporo tych piecyków, taki alchemiczny stół oraz enchanting table, który coś jakoś, nie wiem, wygląda, coś mi przypomina, jakoś to jest ta skóra na tej książce, coś mi świta, ale nie mam pojęcia, co to może być. Jeżeli wiecie, co to może być, to napiszcie w komentarzach, bo ja się jeszcze mylę, a gdzieś zniknął nam śmierdol, więc koniecznie musimy go odnaleźć, a może to jest jakaś poszlaka. No właśnie, a co się dzieje na dole, że musieliśmy zrobić taki oto, pierwsza raz będziemy schodzić schodami, ekscytacja, wow! Dlaczego musieliśmy zrobić taki bajerek tutaj, że taką dziurkę do tego dungeonu? Zobaczcie, tu jest dungeon, w którym słusznie zauważyliście w poprzednim odcinku, nie otworzyłem jeszcze skrzynki, więc otwieram ją wszem wobec. Grzyb innego koloru, jajka, gold nuggety, wiadro i płyta muzyczna, całkiem przydatne rzeczy. A tutaj oto jest, zobaczcie, taki oto otwór, który zrobiłem. Dlaczego go zrobiłem? Dlatego, że właśnie za sekundę, jak tylko kurczę, nawet nie mam czego tym zablokować. Dobra, za sekundkę, jak tylko, o, zobaczcie, zrobi się ten ziomal, albo zbijmy to już teraz i tylko uciekajmy stąd czym prędzej! Okej, do widzenia. Właśnie, chcę ich zablokować. O, niech oni sobie tutaj siedzą, koledzy. Zobaczcie, stworzyłem tych dwóch kolegów nie bez przyczyny. Dlatego, że mamy achievementa, żeby tych dwóch kolegów zaciukać niemiłosiernie, ale nie mamy za bardzo jeszcze jak go wykonać, dlatego, że trzeba ich zaciukać z odległości 50 metrów i trzeba mieć do tego łuk. A ja nie mam ani łuku, ani nie jestem za bardzo w stanie ich zaciukać z odległości 50 metrów, ale zrobiłem sobie już ku temu powoli jakieś podwaliny. Słyszę również zombiaki, więc tu gdzieś, jak będziemy się wkopywać prawdopodobnie za ścianą, jest jeszcze jakieś jedno ukryte pomieszczenie. Czytałem, że zombiakowi da się dać diament. Wy też mi to pisaliście od dłuższego czasu w komentarzach, ale za bardzo wam nie uwierzyłem, nie ukrywam. Ale da się podobno też <laughs> zombiakowi dać diament i z tego też zdobyć achievement. Wątpię, że to się uda, ale spróbujemy, no bo kurczę, do odważnych świat należy. A z tobą, Roman, mamy do policzenia się, ponieważ powiedzieliście mi, żeby puścić go w okolice pola i może to jest jakaś faktycznie opcja. Więc ja go wypuszczę, przyjacielu. Proszę, opuść ten szanowny lokal. Przy okazji spróbuję ci rzucić diament, może go przygarniesz, proszę, czy byś chciał, czy może jednak, o, tu już mi zarosło od razu. Czy zechciałbyś go przyjąć, czy raczej nie za bardzo? Nie, chyba nie, dobra, ale weź jakby Wyjdź stąd, człowieku. Nie po to cię wypuściłem, żebyś teraz nie wychodził. O, proszę wyjdź, dokładnie tak. Tylko nie schodź na dół, ja cię wypchnę na górę, przyjacielu, żebyś ty, wiesz, wiedział, co masz robić do końca, żebyś tu mi nie zladł, to ja zablokuję. Zobacz, wychodzimy, idź tam na górę, idź tam na górę, ty. Proszę, udaj się na górę, naprawdę, tu już nie wracasz, więc idź tylko droga, jedna droga wiedzie do góry. Proszę cię, Roman, współpracuj. Gdzie polas? Tu polas. Dobra, żeby tu nie wracał, to ja mu zablokuję to przejście, niech tu już nie wraca. Jest jeszcze jedna rzecz, o której wspominaliście, a której nie zrobiłem, tylko zobaczę, czy widać stąd te nasze, prawda, szkieletory. Halo, czy jesteście tam? No kurde, tak średnio je widać, ale przypuszczam, że one tam są, tylko muszą się pojawić. Ja chciałbym zobaczyć jeszcze jedną rzecz, ale do tego potrzebujemy jeszcze zrobić tarczę, ponieważ musimy iść, wiecie, no, do nieszczęsnego miejsca na górze. Zanim wyruszymy na górę, bo mamy tam coś do zrobienia, bo ktoś z was napisał mi, że pod obsydianem jest jeszcze jedna skrzynka, więc możecie już teraz w komentarzach obstawić, co w tej skrzynce się znajduje. Podaliście mi jeszcze trik, że można obok skrzynki postawić drugą skrzynkę i wtedy się połączą i można ją otworzyć, ale ja nie jestem cheaterem. My nie będziemy cheatować i oszukiwać systemu. My chcemy tutaj grać lojalnie, legalnie, uczciwie i sprawiedliwie, więc nikt mi nie będzie mówił, że ja kurczę tutaj coś cheatuję, jak ja jestem eleganckim ziomeczkiem. Z tej wyspy już prawie nic nie zostało. <laughs> Wiem, przepraszam, ale jakby stwierdziłem, że będę ją kopał całą. Może gdzieś tam jest jakaś ukryta skrzynka czy coś, już raz tak było. Czemu miałoby nie być tak jeszcze raz? Tylko kurde, nie wziąłem diamentowego kilofu, więc musimy się wrócić. Nieważne. Dobra, no miejmy nadzieję, że nic się nie stanie. Ja wiem, że tam na pewno się zrespi ghast, bo już to raz przerabiałem. I wiem, że mogę nie zdążyć go zabić, zanim on zginie. I prawdopodobnie tak będzie, ale nam zależy teraz, żeby się dostać głównie na górę. I oczywiście nie wziąłem kobla, żeby to zrobić, nieważne. Przynajmniej nam już nic nie jest w stanie spłonąć w lawie. <laughs> Nawet jak zginiemy, to nic się nie stanie. O, i tutaj wjeżdżamy. O, już się zrespił. Tak, on będzie zaraz bardzo krzykliwy i on gdzieś tu chyba dalej lata. Albo zginął, nie jest, dobra, jest. Tylko kurde, trzeba go jakoś uniknąć, żeby on nas nie zabił. Szybko, potrzebuję netherracka, żeby nie spaść. Dawaj to, dawaj to. Raz, dwa, dobra, jesteśmy już przynajmniej na górze. Czemu ja sobie nie zrobiłem przejścia tutaj, tylko oczywiście musiałem kombinować. Zobaczcie, tam gdzieś na górze, tam gdzie postawiłem, zobaczcie, te netherracki i tak dalej, jest zakopana skrzynka, o właśnie tu, za tym obsydianem, tylko że nie będziemy sobie nadawać pracy, więc wejdziemy od razu tutaj na górę. O, a tu są jeszcze respawnery. Dobra, zaraz to muszę poniszczyć, żeby mi się tutaj nic nie psuło. To powinno wystarczyć. Raz, dwa, trzy, okej. I raz, dwa, dobra. I tu dokładnie pod tym obsydianem powinna być skrzynia, z tego co pisaliście w komentarzach. Sprawdźmy to. Boom. I uwaga, sprawdźmy, co jest w środku. Pyk. Złote jabłko. A jak wiemy, jest achievement Eat a Notch Apple, a to jest Enchanted Apple, czyli to jest zwyczajne właśnie takie złote jabłko, którego szukaliśmy przez te wiele, wiele tysięcy lat. Ja proponuję skoczyć w tego gasta i go zabić. Lecimy, lecimy, lecimy z tym tematem. Pyk. Zabiłem go? Zabiłem go! Uhuhu!
To było dobre, dobra. Tylko teraz, żeby nie stracić, mam nadzieję, że nie straciłem tego jabłka. Raczej nie, no bo gdzie ono mogłoby wpaść? Tutaj gdzieś na pewno leży. O, nie wiem, czy w ogóle wiecie, ale jak wrzucamy itemy w portal, to one mogą przejść na drugą stronę, lol, ja tego nie wiedziałem, ale to jest taka ciekawostka, którą właśnie odkryłem ostatnio, więc też wam przekazuję. Dobra, złote jabłko mam, złoty kilof mam, a czy diamentowy kilof mam, więc tam bezproblemowo. Nic nie straciliśmy z tego, co widzę. No, elegancko, co prawda tylko level. Eat a notch apple. Dobra, módlmy się, żeby to było to jabłko. Tak jest! I World Border się właśnie rozszerza! Uczciwa sprawa, bardzo uczciwa. Jeszcze tylko zobaczmy, co się tutaj dzieje. Dalej szkieletów ani widu, ani słychu. Dobra, będziemy musieli tam pójść ich wykończyć. Nowa skrzynka, w której jest blok emeraldu, mycelium, blok żelaza i śnieg oraz lapis lazuli. Dobra, lapis lazuli nam się jakoś mało przyda, ale zawsze coś. Czy gdzieś jeszcze coś nam się odsłoniło? Aha, właśnie, przecież ta trzcina nam się teraz odsłoniła. Gdzie ona jest? O, jak dużo trzciny! Zaraz będziemy mieli książki, guys! Mega fajnie, zobaczcie, ja to wszystko pozbieram na szybciora. 6 sztuk, dobra, to będzie na dwie książki. Wciąż dosyć mało i musimy się jeszcze udać po krowy, właśnie. Dobra, tylko żeby tego nie stracić, <laughs> żeby tego nie stracić. Przekraftowałem te bloki, mamy 3 bloki emeraldów, bo jesteśmy bogaci, masakra. Lapis lazuli nam się tak jakoś chyba średnio przyda, chociaż jak go skopiemy z fortunką, dalej to postawię. Mamy w sumie fortunkę, więc czemu by z tego nie skorzystać? Raz, dwa i trzy. Miliard chyba, 37, Jezus Maria, patrzcie, ile już tego mam. Raz, dwa, trzy, cztery, 4,5 staka, okej, i żelazo jeszcze, wow, ej, to nam się mega przyda. Niech to tutaj na razie będzie, kurka wodna, ale dobrze nam idzie, dobrze nam idzie, guys, do przodu! O, książeczki, proszę bardzo. Dwa buki elegancko zrobione. Przydałaby nam się, o, pszenica, właśnie, bo wiadomo, gdzie idziemy. Teraz idziemy świętować, a wiadomo, jak u nas na serwerze się świętuje, dokładnie tak. Okej, witam. O, tu są uciekinierzy, o mój Boże, was tu jest tyle sztuk. Cześć. <laughs> Jakby okej. Ja was tu, pozwolicie, zabarykaduję, żebyście tu za bardzo, wiecie, nie wyłazili. I was też rozmnożę, oczywiście, jak najbardziej. Proszę, proszę. Dzielcie się tym. I jeszcze świnki oczywiście. Proszę, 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 bawcie się. Mnóstwo małych świnek, kolejny level, pięknie. A wy jak tam, kurczę, bo wiecie, już czas mija. No i właśnie tutaj czas strasznie wolno leci, nie ukrywam. I przez to te krowy się za bardzo nie chcą, wiecie, no, nie chcę tego brzydko, wiecie, określać. Ale za to przypomniałem sobie jeszcze jednej rzeczy, którą mamy i to będzie dobra okazja, żeby zrobić sobie myk. Ile to będzie kosztować? Dokładnie 4. Looting, oh yeah! Testujemy to oczywiście na krowie, ponieważ potrzebujemy... Ja wiem, Gertruda, dawno się nie widzieliśmy, ale muszę was skrzywdzić. Przepraszam was, krowy moje kochane. Tak jest życie. Oh no! Boże! A, tu jest was więcej, okej. Ja się już przestraszyłem. Dwie skóry, dziękuję. Ty też byś dobrze, żebyś zginął. Nie ukrywam, wiesz co, ja was tu chyba jednak uwolnię, bo ja nie chciałbym skrzywdzić kogokolwiek poza tobą, przyjacielu. Dobra, 5 skór, elegancko. Co prawda tego mięsa nam jakoś bardzo się nie przyda, ale i takie zbiorę, tak wiecie, dla zasady. O, jest, cześć kolego, co tu wyprawiasz? Kurczę, zebrałeś to, ale no nic z tym nie zrobiłeś. Jeszcze jeden sugar cane, kurde, no te sugar cane'y. Dobra, do końca odcinka na pewno to się zrobi, a my mamy jeszcze inne rzeczy na głowie. Dobra, wypierdzieliłem całe żelazo w to, ale mam nadzieję, że <laughs> będzie warto.
Zrobiłem sobie cały zestaw tego, kurde, zbroi. Jeszcze tylko przetopimy może trochę tego jedzenia, zanim wyruszymy i zostawimy przede wszystkim te wrażliwe materiały, które możemy w każdej chwili stracić. Najpierw wy, bo na was się łatwo lutuje, kurczę, te wszystkie rzeczy, tylko wy się nie respicie, jak jesteście tak daleko. To jest trochę niezręczna sprawa jednak mimo wszystko, więc proszę, żebyście się zrespili. O, to postawiłem tutaj, dlatego nie wychodzą. No już, strzel, no, strzel. Zamieniliśmy to za sobą. Ładnie, proszę, można się postrzelić, kolego, można nie przesadzać. Czy wypadł z niego łuk? Nie, musimy sfarmić na nich łuk, bo nigdy nie będziemy mieli tego. Tyle materiałów, żeby, kurczę, móc sobie ten łuk skraftować, bo jest fatalnie pod tym względem. O, kolego, wierzę w ciebie. Spin, you spin me round, you spin me right round, baby, right round. Dokładnie, raz i strzelaj, pyk, proszę, oberwałeś, myk i jesteś martwy. Łuk, gdzie jest łuk do jasnej? Jest! Mamy go, do widzenia państwu, żegnam. Pyk, okej. No i co, jesteś tam? O, jest tam kolega, tylko to wciąż nie jest tyle kratek, ile jesteśmy. Tam był gdzieś, kurczę, nie wiem, który poziom, ale polecimy jeszcze troszeczkę do góry. On tam niech sobie stoi, może nam się uda go zabić, tylko musimy się jeszcze wzbić, nie wiem, o 20 kratek do góry. Jakby to się udało, to jest chyba, kurde, najcięższy achievement w całym Minecrafcie. Jakby to się udało zrobić. Dobra, 30 kratek to będzie chyba wystarczająco. Po prostu do góry, jesteś tam, kolego? Jest tam, on tam stoi i się nie rusza w ogóle, elegancko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, 25. Ilu tam jest kratek, żeby go zestrzelić z 50? Dobra, to jest wystarczająco chyba. Tylko teraz, żeby on tam był. Kurde, mamy bardzo mało tych strzał. Ile mamy strzał? 3. O, jest! Okej, mamy go, mamy go. Czy teraz to się uda? Ja nie uwierzę w to, jeżeli to się uda. Czy trafiłem go? W ogóle nie. Kurde, jak teraz to trafić? Raz, trafiłem. Raz dostał, raz dostał, raz dostał. Dwa. Nie doleciała. O nie, ostatnia strzała. Proszę, zgiń od tego już. Oberwał, ale nie zginął. Kurde, brakuje nam jednej strzały. Jest tu jeszcze. Okej, jest. Dobra, jeszcze mamy szansę. Nie wiem, czy to jest ten sam. Mam nadzieję, jeżeli to się uda. Kurde, jeżeli to się uda. Tylko nie wiem, czy to jest 50 metrów. Boże, jeżeli to jest 50 metrów i udało mi się to zrobić, to jestem chyba największym achievemenciarzem w Minecrafcie. Uwaga, ostatni strzał, tylko traf w niego teraz. Pyk. What the wait. Jesteśmy na poziomie 89. Wait a second. Jaki tam jest poziom? Teraz jest 50, 40. O, ile tam było? 89, czyli teoretycznie na tym poziomie jakbyśmy stali, to już byśmy byli w stanie go zabić. A zaraz, a jak tu jest? Zastrzeliłem gościa. On był na niższym poziomie, bo na 35. 36 znaczy się. Co jest? Nie działa ten achievement. No nic, no dobra. No jakby nic, no cokolwiek. Sprawdziłem to, spróbowałem. Kill a skeleton with an arrow from more than 50 metrów. No nie działa, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, trudno. Ale można uznać, że go wykonałem. Jestem największym, kurde, koksem minecraftowym na świecie.
Dobra, jak pewnie widzicie, zdążyłem porządnie przeawczyć, ponieważ mam te 13 sugarcane'ów, po prostu otworzyłem ekwipunek i stałem, nie? No co miałem robić przez ten cały czas, aż w końcu urosły. Więc teraz, kurde, dalej co prawda nie mamy skóry, a nether, kurczę, czas w netherze nie leci, wydaje mi się, więc no niestety będziemy musieli... A nie, mamy 5 skór, zaraz to powinno nam wystarczyć. Ile potrzebujemy? 6 chyba sztuk, to przy 5 skórach na luzie, zaraz, chwila. Sprawdźmy to, cyk, 4 książki, dobra. Dalej mamy coś tego za mało, wait. A nie, czekajcie, to działa inaczej, potrzeba tylko 3 książek. Dobra, mi się pomyliło, bo rzeczywiście potrzeba... Zaraz, sprawdźmy tylko, czy to działa. To powinno działać tak, tak i pośrodku książki. Czy to będzie tak? Dobra, trzeba mniej książek. Ja myślałem, że książka na górze i drewno pośrodku, nie wiem czemu tak myślałem. Ale mamy bookshelf i mamy kolejny achievement! Woohoo! A bookshelfa witamy z kolei tutaj, ale to będziemy później to pomieszczenie robić, więc na razie to zostawię. Jak tam achievemencik? Czy to pośmigało wszystko elegancko? Skrzynkę już prawdopodobnie mamy caluteńką dostępną i ją już sprawdzaliśmy, więc tu nie mamy za bardzo czego szukać. A jak blisko mamy inne skrzynki? Tam na górze już nie ma chyba żadnej skrzynki, wydaje mi się. Chociaż mógłbym kopać ten ląd, ale przynajmniej odkopaliśmy jakieś kolejne diamenty. Zawsze coś. Do tej skrzynki jest jeszcze strasznie daleko, więc nie ma nawet co się kwapić. Ale sprawdzimy, czy tam w spawnerze przypadkiem... O, weźmiemy diament. Sprawdzimy, czy tam w spawnerze. Zbijemy w ogóle już ten spawner, bo on po prostu nie będzie i tak działał nigdy. Ale może gdzieś tam w ciemności, bo tam jest po prostu ciemność. Może gdzieś tam zrespił się po prostu zombiak, któremu będziemy mogli spróbować rzucić diament. Wiem, że nie każdy zombiak podobno przyjmuje diament, ale jeżeli któryś z nich przyjmie diament, to i zaliczymy tego achievementa, to będzie coś historycznego, mi się wydaje. Słyszę zombiaka, dobra, czyli jest... A, kurczę, nie wziąłem kilofa. O, cześć, dobra, może zbijmy najpierw ten spawner. Nie strzelajcie we mnie, proszę, proszę. O, strzelajcie w siebie, dokładnie, róbcie to. Oj tak, tylko nie zasłaniajcie mi, dobra, okej. Teraz na luzie ich zabijemy. Dobra, teraz tych pozostałych trzeba zaciukać, żeby oni już we mnie nie strzelali. Do widzenia. Ty wiem, że masz enchantowany ten, ale już do widzenia z tobą. Nawet mi on wypadł, wow, ten looting jest fajny. No chodź, no, o nie, ty nie, ty nie, ty masz zbierać diamenta, gościu. Zbierz go, proszę zbierz. Zbierz go! O, jeszcze się wkurzył jeszcze na tego, nie. O, dobrze, zabił go. Ale on coś nie chce zbierać diamenta, stoi w nim, ale nie chce go zbierać. Może to nie jest ten zombiak, który zbiera. Zaraz, spróbujemy mu to jeszcze raz rzucić. O nie, jeszcze tu spadłem, Boże, czy tu są jakieś zombiaki, przepraszam? Nie, niestety nie. Cześć, koleś. O, co ty tu robisz? Naprawdę cię potrzebujemy, więc zejdź na dół, proszę. Ła, gościu, Jezus, jak on szybko za mną chodzi. Chodź, bo ja naprawdę cię potrzebuję, żebyś wziął tego diamenta. Proszę, weź go, weź go, weź go, to jest dla ciebie, weź go. Weź diament, weź go. Ty durniu, głupi. Ja ci majątek rzucam, a ty cepie tego nie bierzesz. Bierz to, weź, proszę, weź grzecznie, proszę, weź go grzecznie. Weź grzecznie diament. O, ty cymbale. Dobra, okej, jak chcesz, do widzenia, żegnam cię. Ja słyszę tutaj jeszcze gdzieś w tą stronę kolejne zwierzaki, więc jeżeli pójdziemy w tą stronę, to być może dokopiemy się do jakiegoś miejsca, gdzie są. O, tu jest już coś, gdzie kopałem. O, słyszycie to? Tu jest jakaś wodę, słyszę, jakieś te baty, coś tu może być w okolicach, więc lepiej w tą stronę pójść zobaczyć. O, jest, patrzcie, tu jest bariera. O, i tutaj jest jakaś przestrzeń, zobaczcie, jest coś tutaj. Cześć, ja poszukuję Zdecydowanie jednego kolegi, który chciałby przygarnąć ode mnie. Cześć, Creepera może niekoniecznie, który chciałby przygarnąć ode mnie diament. I tu są trzy, no w jaki sposób, dobra, rzucę mu tutaj diament, nie wybuchaj. Dobra, rzuciłem jeden diament. One tam mogą pod niego podchodzić, mogą go teoretycznie zebrać, jeżeli tylko będą chciały. Ale go nie zbierają. Dobra, może się okazać, że zmarnowałem właśnie <laughs> dwa diamenty. Chciałbym to odzyskać, o nie, bo to wybuchnie. Czy straciłem te diamenty? Czy straciłem diamenty? No, fajnie. Właśnie tego potrzebowałem, żeby stracić wszystkie diamenty. Jezus, ile was tu jest! Dobra, przynajmniej wypadła im marchewka, którą wcześniej straciłem, więc no trade marchewka za diament średni, ale zawsze jakiś, nie? No, fatalnie, straciłem dwa diamenty. Dobra, trudno, nieważne, już nie chcę nawet komentować tej sytuacji. Wkręciliście mi <laughs> wała, że ten diament łapie ten zombiak. W ogóle to nie funkcjonuje w tej wersji Minecraft. To jest Minecraft 1.11, przypominam. To gorsza, poszukiwania śmierdola spełzły na niczym, a nasz kolega Roman ewidentnie nie chce się dzielić wiedzą, gdzie jest śmierdol, bo mi się wydaje, że Roman o tym wie, dlatego go wypuściłem, mówiłem o tym wcześniej, ale Romana też nie ma. Roman? Roman! Roman, spieprzyłeś, Roman! Roman, ty durniu, ty durniaku, ty grubasie. Gdzie jest ten Roman? Ty no zwiał, co za cymbał, może do Netheru zwiał. Roman? O, oczywiście Roman. Zachciało się podróży międzygalaktycznych, tak? Dobrze, Roman, dobrze. To teraz tutaj siedzisz. Co tu się stało? Nie wiem czemu, ale coś zamordowało mu jak chickena. Dobra, te nie rosną, no nic. No będziemy musieli coś czuję wprowadzić w kolejnym odcinku te wszystkie zwierzęta stąd i wreszcie rozpocząć życie rodzinne, wspólne, kochane. A ja tymczasem z was żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki za w ogóle tak świetne przyjęcie ostatniego odcinka. 12 tysięcy lajków i 140 tysięcy wyświetleń było ostatnim razem, jak patrzyłem, więc dzięki. Jeżeli chcecie, żeby kontynuowała, to zostawcie lajka, ponieważ jeżeli tą mapę skończymy, to myślę, że możemy spokojnie się przenieść na inną, ponieważ mam już parę takich mapek podobnych do tego, w które również będziecie mogli zagrać. Więc ja już wam dziękuję, do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się i na razie!